Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj korzystając z tego, że mamy przepiękną pogodę, Szymon poszedł na drzemkę, to stwierdziłam, że wybiorę się na taką małą wycieczkę rowerową i przy okazji podjadę sobie do Biedronki i do Pepco. Zobaczymy, co mają fajnego, nowego i ciekawego w asortymencie. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, to Wam oczywiście pokażę, także nie przedłużając, zabieram Was ze sobą i zapraszam do oglądania. I moi drodzy, wróciłam przed chwilką do domu. Powiem Wam, że jestem mega zadowolona i z wycieczki, bo super się jechało. Jeszcze się po drodze gdzieś tam opaliłam i z zakupów, bo kupiłam wszystko to, co chciałam. A najlepsze jest to, że pojechałam tylko po pampersy do Biedronki, a kupiłam rzeczy, których nie planowałam, ale chciałam je mieć, także naprawdę na maksa się cieszę. Mam tutaj siatkę z zakupami, nie ma tego dużo, bo niestety no, rowerem nie zabiorę wszystkiego, ale jest jeszcze kilka rzeczy, na które mam chrapkę i mam nadzieję, że uda mi się je kupić. Co prawda niekoniecznie w Biedronce, a bardziej w Pepco. Także no zobaczymy. Także pampersy Dady czwórki kupione. Dalej mam tutaj, będę wiecie, tak mieszane, mieszanie Wam pokazywać, jak po prostu z torby wyciągam. Mam tutaj taką czapkę dla, nie wiem w sumie dla Antosia czy dla Szymona, chyba bardziej dla Antosia ona będzie. Taka w dinozaury w jasnym kolorze, ona była w promocji za pięć złotych. Nie wiem, jaka była jej nawet cena wyjściowa, bo niestety ale metki tu nie ma. O, widzicie, zostało tylko ten plastik. Także taka y, czapeczka. Dalej y, na promocji była też ostatnia sztuka wazonów. Ja się zapatrywałam przez ostatni czas na białe wazony, ale żaden jakoś mi się tak bardzo nie podobał, bo chciałam właśnie do tych kwiatków polnych, do tych suszonych sobie kupić biały wazon i spotkałam taki i on kosztował mnie, słuchajcie, dziesięć złotych, a jego pierwotna cena to siedemnaście, także mam nadzieję, że te kolorowe kwiatuszki w tym wazoniku będą fajnie wyglądać. Tu są jego wymiary. Jak widzicie, on nie jest duży, taki na dłoń, ale no mówię, spodobał mi się, także stwierdziłam, że po prostu e, go biorę. Dalej, co ja tutaj mam dalej? Mm, dla Antosia skarpetki dwadzieścia siedem trzydzieści i ja za nie dałam dziesięć złotych i są w kolorach beżowy, niebieski, tutaj taki jakiś ciemniejszy troszeczkę brąz. No i oczywiście są jakieś dinozaury i nie tylko, także mam nadzieję, że Antosiowi będą się one podobać. Także skarpeteczki. Tutaj jeszcze mam jakieś spodenki, moja ciocia była i mi od razu wrzuciła takie krótkie, także zabrałam. Tutaj mamy, słuchajcie, dla Szymona galotki na długi ręka, długi rękaw, na długą nogawkę osiemdziesiąt sześć i one były z siedemnastu złotych na osiem w kolorze takim miętowo-turkusowym z kieszonkami na przodzie. Takie, wiecie, zwykłe, bo co prawda wzięłam z domu ze sobą, ale okazało się, że niestety momentami jest za mało, także stwierdziłam, że dokupię tą jedną parę na wszelki wypadek. Także mamy takie galoteczki i do tego, jak ja to, słuchajcie, zobaczyłam, chcę jeszcze jeden dokupić, to mówię, nie biorę. Przepiękny jesienny kubek z dyniami. No tak mi się on, słuchajcie, spodobał. Yy, pojemność to jest trzysta trzydzieści mililitrów, a koszt to jest osiem złotych. Także miałam wziąć dwa, ale stwierdziłam, że na razie wezmę jeden. Zobaczymy, jak będzie mi się sprawdzał, ale podoba mi się na maksa. W sumie na przebitkach zobaczycie, że albo zobaczyliście, że są jeszcze właśnie takie kubki, tylko już z napisem tam jesień i w innym, jaśniejszym kolorze, ale mówię, ja wziąłem na razie ten, a tamten myślę, że sobie jeszcze dokupię. I jeśli chodzi o Pepco, to jest już raczej wszystko. Reszta zakupów, czekajcie.
No jeśli chodzi o Biedronkę, to kupiłam mm, kapucinka. Są one w prom... Czekaj. No słuchajcie, nie dają mi normalnie nagrać, ale wracając, to kupiłam sobie cztery y, razy cappuccino y, z magnezem i witaminą B sześć i ono jest w promocji i do tego wzięłam sobie jeszcze jedno na spróbowanie y, o smaku śmietankowym, także w totalu mamy tutaj trzy, cztery, pięć sztuk cappuccinka. Y, wzięłam sobie też y, taki, takie smoothie, coś takiego, nie widziałam tego jeszcze, ale stwierdziłam, że spróbuję. Ananas, jabłko, banan, mleczko kokosowe, płatki owsiane. No i to jest, wiecie, do picia. Zaczekaj, trzysta mililitrów, tak wygląda. I słuchajcie, nie wiem, czym się różni. Że, zaczekaj, że w jednym jest żółta zakrętka, a w drugim y, zielona. Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Mm, bo tutaj ten skład jest taki sam. Jeżeli wiecie, to dajcie mi koniecznie znać. Chyba że chodzi o to, że z cukrem i bez cukru. Moment. E, także takie smoothie, proszę bardzo. Widzicie? E, kupiłam też, bo spotkałam perfum do tkanin Ede, tylko w tym... E, zaczekaj, tylko tym razem e, w kolorze, Boże, takim niebieskim, turkusowym aqua. Jestem ciekawa, jak będzie e, pachniało po nim pranie. Proszę bardzo. Jeszcze widziałam... E, no widzicie to? Jeszcze widziałam w kolorze niebieskim, ale to już taki kwiatowy, także no na razie nie brałam. Wzięłam ten, zobaczymy, dajcie znać, czy żeście mieli, bo pachnie fajnie, ale chyba tamte różowe wyg... Proszę. <laughs> Ale chyba te różowe u mnie jednak wygrywają. Także e, takie perfumy do prania. I słuchajcie, udało mi się kupić e, kujawski tłoczony na zimno olej z lnu do picia. Chodziłam za nim ostatnio w Dino, ale niestety go nie dostałam. Natomiast teraz w Biedronce go spotkałam i też na jakiejś promocji był chyba drugi produkt sześćdziesiąt procent taniej, jakoś tak. Więc stwierdziłam, że biorę dwa i jedna buteleczka kosztuje siedem złotych i mamy tutaj ile? dwieście pięćdziesiąt mililitrów, także zobaczymy, będziemy pić. Ja go wzięłam jako, mm, jako co? Jako po prostu do picia na, na odporność, ale też z myślą o stosowaniu go na włosy, na skórę głowy, także no zobaczymy, będziemy testować. Także olej lniany zakupiony, jeżeli mi się sprawdzi, to zrobię sobie też oczywiście jego zapas. No i moi drodzy, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że i, zak- raczej i zakupy, i haul zakupowy, i z Biedronki, i z Pepco Wam się spodoba.
Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za każdą łapeczkę, komentarz, a także subskrypcję. Życzę Wam również miłego dnia lub miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. I do zobaczenia już w nowym odcinku. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa!